W dwa tysiące dwunastym roku razem z moją dziewczyną Abi podjęliśmy najlepszą decyzję w naszym życiu. Przeprowadziliśmy się do Polski. Zostałem zatrudniony w amerykańskiej firmie mającej filię w Gdańsku. Polska kultura i Polacy od razu nas zachwycili. Niestety, dwa lata później, w dwa tysiące czternastym roku, popełniliśmy najgorszy błąd w naszym życiu. Zdecydowaliśmy się na powrót do Ameryki. Na początku było w porządku, ale zaczęliśmy przeżywać szok kulturowy we własnym kraju. Po pewnym czasie mieszkania w Stanach uświadomiliśmy sobie, że popełniliśmy błąd i że chcemy się stąd uwolnić i uzyskać to, co straciliśmy. Cześć, mam na imię William i jestem ze Stanów Zjednoczonych. Jestem w trakcie opowiadania historii o tym, dlaczego przeprowadziliśmy się do Polski, dlaczego wyjechaliśmy z niej dwa lata później i co się stało potem. Jeżeli jesteś ciekawy, w jaki sposób znalazłem się w Polsce i czy to prawda, że moja żona jest Polką, zapraszam do obejrzenia moich wcześniejszych filmików. A też proszę dać subskrypcję i łapkę w górę. Byłbym za to bardzo wdzięczny. Okay, so where were we? Oh yeah! W dwa tysiące czternastym roku. Wtedy to właśnie po dwóch magicznych latach spędzonych w Polsce chcieliśmy ponownie spróbować naszego szczęścia w rodzinnym kraju. Tęskniliśmy za rodziną i przyjaciółmi, chcieliśmy rozwijać się zawodowo, może trochę więcej zarabiać i oszczędzać. I bądźmy szczerzy, tęskniliśmy za meksykańską kuchnią, co jest łatwo dostępne w naszym rodzinnym stanie Arkansas. Przed wyjazdem z Polski chcieliśmy wykonać jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Pobrać się w Polsce. Myśleliśmy, że to byłoby idealnym zwieńczeniem naszego pobytu w tym kraju. Marzyliśmy o tym, żeby mieć jakąś małą ceremonię ślubną w naszym ukochanym Parku Oliwskim. Podjęliśmy nawet pewne kroki w tym celu, ale jak się okazało, zawarcie małżeństwa przez obcokrajowców było sprawą dość skomplikowaną. Wygooglowałem więc inne miejsce w Europie, gdzie łatwiej wziąć ślub. I wybraliśmy Gibraltar, miejsce, które znajduje się na południowym krańcu Półwyspu Iberyjskiego. Pobraliśmy się w tym samym urzędzie cywilnym, co John Lennon i Yoko Ono w sześćdziesiątym dziewiątym roku. A Sean Connery, czyli James Bond, bohater mojego życia, był tak zachwycony Gibraltarem, że ożenił się w tym urzędzie nie raz, ale dwukrotnie.
Po miesiącu miodowym spędzonym na plażach Andaluzji pożegnaliśmy się z naszymi wspaniałymi przyjaciółmi, wsiedliśmy w samolot i polecieliśmy do Arkansas, żeby rozpocząć nowy rozdział naszego życia. Nasz piesek, nasz York, Jack, był najbardziej podekscytowany powrotem do domu i złożyliśmy mu parę bardzo ważnych obietnic. Że znajdziemy mieszkanie z widokiem na podwórko, żeby mógł spokojnie patrzeć przez okno i szczekać na wiewiórki. I że już nie będziemy mieli szczurów jako zwierzęta domowe. Tak, gdy mieszkaliśmy w Gdańsku Oliwia, mieliśmy szczura. Miała na imię Baby. O, jaka ona była urocza! Uważamy z żoną, że szczury są świetnymi zwierzętami domowymi. Ale Jack nie podzielił naszej opinii. Powiedział nam wprost, że jak będziemy z powrotem w Stanach, że on znowu chce być królem domu i żebyśmy dali mu spokój z tymi szczurami. Był trochę pijany tego dnia. Jak w końcu wyprowadziliśmy się z Gdańska, opiekę nad Baby przyjęła nasza wspaniała koleżanka Marta. W Stanach szybko znaleźliśmy mieszkanie w mieście Little Rock, stolicy naszego stanu. Chyba już w drugi weekend pojechaliśmy z moją mamą do stanu Mississippi, żeby odwiedzić moją babcię. Dopiero wróciłem z Europy i to był najwyższy czas, żebyśmy nadrobili z babcią zaległości. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Po pięciu godzinach drogi podjeżdżamy pod jej dom i widzimy, jak stoi na podwórku pochylony nad czymś w trawie. Babcia miała minę zmartwioną, więc ruszyliśmy na pomoc. W trawie leżała jakaś, jakaś różowa rzecz. Na pierwszy rzut oka myśleliśmy z mamą, że, że to jest jakiś kawałek ludzkiej skóry, kawałek ciała. Ale po bliższym przyjrzeniu się okazało się, że to była jakaś malutka istota, jakieś różowe, nagie stworzenie, wyraźnie nowonarodzone. Ale nie wiedziałem, czy to jest jakiś malutki szczur, czy stworek z kosmosu. Nie miałem bladego pojęcia, ale jedno zrozumiałem. To biedne stworzenie umierało przed nami. Było tak gorąco, przyszła wtedy taka jakaś fala piekielnych upałów. I ta malutka istotka była totalnie bezbronna. Babcia zaproponowała, żebyśmy spuścili ją w toalecie, ale my z mamą byliśmy zdania, że musimy ją uratować. Ale co to w ogóle było? Pobiegłem do komputera i szukałem zdjęć, jak wygląda nowonarodzony szczur. Nie, chyba to nie on. A nowonarodzona wiewiórka? Bingo! To jest ona!
Rozpoczęła się więc walka o życie tej biednej wiewiórki. Nawet nie miałem czasu w ten weekend nadrobić zaległości z babcią. Cały czas poświęciłem tej ratowniczej misji, tej malutkiej wiewiórce, którą nazwałem Minia. Okej, mógłbym opowiadać o tej historii z wiewiórką Minią godzinami, ale wiem, że jakoś muszę wrócić do tematu Polski. Więc tę historię przedstawię w skrócie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany pełną wersją wydarzeń, mógłbym kiedyś o tym nagrywać filmik. Bo, bo ten czas, ten, ten rok spędzony z wiewiórką był jednym z najbardziej magicznych okresów mojego życia. Ale w skrócie, wróciłem do naszego domu w Arkansas i musiałem tłumaczyć żonie, a przede wszystkim Jackowi, że wróciłem z wiewiórką. Innymi słowami, z mega szczurem, bo ta malutka istotka z czasem przeistoczyła się w prawdziwą wiewiórkę. Jack był wściekły! Mówiliśmy mu, że Minia potrzebuje schronienia, że potrzebuje pomocy, bo ten projekt uratowania osieroconej wiewiórki długo trwał. Bo transformacja od tego stworzenia w prawdziwe zwierzę wymagała dużego wysiłku z naszej strony. Mam na myśli zapewnienie jej odpowiedniej temperatury, odpowiedniego żywienia. W każdym razie biedny Jack przekonał się, że musiał podzielić się domem z biedną Minią, a że jego opiekunowie stali się nowymi rodzicami. Czym się zajmowaliśmy w Stanach? Wcześniej w Polsce Abi znalazła pracę w dziale obsługi klienta w firmie zajmującej się marketingiem e-mailowym. Kiedy przed naszym powrotem do Stanów Abi złożyła wypowiedzenie, najpierw jej szefowa była szokowana, a potem zaproponowała jej możliwość kontynuacji tej pracy w tej firmie, ale w trybie zdalnym. Najlepsze było to, że Abi mogła przenieść się z działu obsługi klienta i zacząć pracować w dziale marketingowym, sferze, w której pragnęła rozwijać się zawodowo. Ogromnym plusem dla Abi było to, że mogła nadal pracować z koleżankami i kolegami z pracy i że mogła utrzymywać ten kontakt z Polakami. Urządziła sobie biuro w naszym mieszkaniu w Little Rock i zaczęła znowu się pojawiać na spotkaniach w siedzibie tej firmy w Gdańsku, tylko na ekranach. Pamiętajcie, że to był rok dwa tysiące czternasty. Zdalna praca jeszcze nie była normą. Ale moja żona jest nieustraszoną pionierką.
Ja tymczasem zacząłem pracować jako copywriter w Wydziale Komunikacyjnym Uniwersytetu, który znajduje się w mieście Pine Bluff, Arkansas. Edukacja na tym uniwersytecie jest ściśle związana z rolnictwem. Moim zadaniem było rozpowszechnianie wiadomości dotyczących uniwersytetów i odkryć w dziedzinie rolnictwa. Pisałem różne artykuły i komunikaty prasowe i wysyłałem je do różnych gazet. To, co najbardziej mi się podobało w tej pracy, to możliwość przeprowadzania wywiadów z absolwentami, wykładowcami i studentami z całego świata. Miałem takie poczucie misji w tej pracy, czego nie miałem, kiedy pracowałem jako technical writer i zajmowałem się pisaniem dokumentacji technicznej. Zdecydowanie najtrudniejsze było to, że dojazd do pracy trwał godzinę. Godzinę tam i godzinę z powrotem. W Polsce bardzo doceniłem, że można spokojnie było przemieszczać się bez samochodu, ale w stanie Arkansas samochód to konieczność. Oczywiście jak wróciliśmy do Stanów, super było znowu wsiąść za koło swojego ukochanego garbusa. Ale dwie godziny spędzane codziennie w samochodzie to przesada. Little Rock to wspaniałe miasto, a byliśmy z żoną zachwyceni wszystkimi knajpami, kawiarniami, restauracjami fast food, pubami. A skoro coraz więcej jadłem, a skoro moja aktywność fizyczna ograniczała się do minimum, przybierałem na wadze non-stop. Często kiedy chodziliśmy do naszych ulubionych knajp, wracaliśmy myślami do Polski. Ameryka wydawała nam się trochę dziwna w porównaniu do niej. Nasze życie w Gdańsku było takie spokojne i beztroskie. Zauważyliśmy dziwną rzecz. Może to ma sens, ale zauważyliśmy, że nie wolno nam było zbytnio wspominać o Polsce wśród naszej rodziny i znajomych. Ja tu trochę przesadzam, ale naprawdę mieliśmy wrażenie, że nasi krewni chcieli, żebyśmy przestali o tej Polsce gadać. Tak, tak, mieszkaliście w Polsce, miło było, ale pamiętajcie, już się skończyło. Naprawdę wtedy zaczęliśmy tęsknić i zaczęliśmy zastanawiać się, czy, czy będziemy mogli wracać do Polski od czasu do czasu. Musiałem odłożyć tęsknienie za Polską na bok, bo kiedy wracałem do domu z pracy, musiałem zajmować się moją wybiórczą córką. Dużo bawiliśmy się w domu i też chodziliśmy na długie spacery w lesie. Ona wspinała się po drzewach, skakała między gałęziami, a kiedy się zmęczyła, zawsze wracała do mnie. Chowała się pod koszulką i chciała do domu.
Następnego dnia pojawiłem się w pracy z zadrapaniami od jej ostrych, wspaniałych pazurów na ramionach, nawet na twarzy. Bardzo profesjonalne z mojej strony, nie? Żona na nowym stanowisku czuła się jak ryba w wodzie. Po pewnym czasie została zaproszona na konferencję. W Polsce! Była bardzo podekscytowana perspektywą służbowej podróży do Polski. Byłem z niej bardzo dumny. Jednocześnie jej zazdrościłem. Bardzo chciałem z nią pojechać do naszego Gdańska. Mimo że nie mogłem, podróż żony z powrotem do Polski była dla nas przełomowa. Przełomowa w tym sensie, że pomogła nam zrozumieć, że to Polska jest nasze miejsce na ziemi. W następnym odcinku opowiem o naszym powrocie do Polski i o trudnościach, jakie mieliśmy w wydostaniu się ze szponów życia w Stanach i o tym, co się stało z naszą córką. Chcę też opowiedzieć o tym, jak w końcu zabrałem się za naukę języka polskiego. Bardzo dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Pa!